Dziś przyjrzymy się niezwykle zaawansowanemu systemowi Comarch ERP Optima, który przekształca sposób zarządzania przedsiębiorstwami, szczególnie w obszarze zarządzania płatnościami w projektach. Ten system to narzędzie, które nie tylko ułatwia kontrolę przepływów finansowych, ale także automatyzuje procesy płatnicze, integrując się z systemami bankowymi. Zacznijmy od kluczowych funkcjonalności, jakie Comarch ERP Optima oferuje w zakresie zarządzania płatnościami. Do najważniejszych z nich należy preliminarz płatności. Stanowi on centralny punkt dla zarządzania zobowiązaniami i należnościami, pozwalając na planowanie przyszłych wpływów i wydatków, monitorowanie terminów płatności oraz generowanie istotnych raportów dotyczących płynności finansowej. Dzięki temu menedżerowie projektów mogą skutecznie kontrolować budżet i podejmować strategiczne decyzje finansowe. Kolejnym istotnym narzędziem jest eksport przelewów. Ta funkcjonalność umożliwia szybkie i bezpieczne przesyłanie zleceń płatności do banków. Comarch ERP Optima dostarcza różne formaty eksportu, co sprawia, że proces ten jest maksymalnie dostosowany do indywidualnych potrzeb różnych instytucji finansowych. Możliwość eksportu przelewów zbiorczych dodatkowo usprawnia realizację wielu płatności jednocześnie. Nie możemy zapomnieć o autoryzacji przelewów. Comarch ERP Optima wprowadza wielopoziomowy system autoryzacji, co znacznie zwiększa bezpieczeństwo transakcji. Funkcjonalność ta pozwala na definiowanie limitów autoryzacji, podpisywanie przelewów bezpośrednio w systemie oraz śledzenie historii autoryzacji. Proces ten można przeprowadzać zarówno w systemie bankowym, jak i bezpośrednio w Comarch ERP Optima, co daje dużą elastyczność w zarządzaniu uprawnieniami. Integracja z bankami to kolejny atut, który oferuje Comarch ERP Optima. Przy współpracy z wieloma instytucjami finansowymi, takimi jak mBank, PKO BP czy Santander, użytkownicy mogą skutecznie zarządzać płatnościami niezależnie od wyboru banku. Automatyczny import wyciągów bankowych eliminuje konieczność ręcznego wprowadzania danych, a technologie web service pozwalają na natychmiastową komunikację między systemem a bankiem. Zarządzanie budżetem projektu również odbywa się znacznie sprawniej dzięki funkcjom Comarch ERP Optima. Monitorowanie wpływów i wydatków w czasie rzeczywistym oraz generowanie dedykowanych raportów zapewniają, że menedżerowie projektów mogą szybko reagować na zmiany finansowe. Dodatkowo system znacznie ułatwia obsługę płatności dla podwykonawców, automatyzując generowanie przelewów na podstawie zatwierdzonych faktur i grupując płatności w celu optymalizacji kosztów.
Wreszcie, dla projektów międzynarodowych Comarch ERP Optima oferuje zaawansowane narzędzia do obsługi rozliczeń walutowych, co czyni zarządzanie finansami w takich projektach znacznie prostszym. Podsumowując, Comarch ERP Optima to zintegrowane narzędzie, które przynosi szereg korzyści, od zwiększonej efektywności po lepszą kontrolę finansową i minimalizację błędów. Dzięki elastyczności, bezpieczeństwu oraz zgodności z przepisami, system ten jest idealnym rozwiązaniem dla każdego przedsiębiorstwa, które pragnie skutecznie zarządzać swoimi płatnościami. Jeśli chcesz odkryć, jak te funkcjonalności mogą pomóc Twojej firmie, rozważ skorzystanie z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart, którzy z przyjemnością wprowadzą Cię w świat możliwości Comarch ERP Optima. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.